Będzie rozpatrywał amerykański sąd, bo chodzi o przypadki, do których dochodziło w Stanach Zjednoczonych, a konkretnie sąd w San Francisco. I właśnie ten rozpoczynający się proces, ten proces, który dopiero ruszy, będziemy teraz omawiać z Sylwią Czubkowską ze Spider's Web. Dzień dobry, witam w Radiu Tok FM.
Dzień dobry, dzień dobry.
Stanowisko przedstawicieli tych prawników, którzy wnieśli tę sprawę do sądu, jest takie, że Uber, że firma, która jest właścicielem tej aplikacji, tej usługi, przedkładała rozwój firmy i korzyści z tego wynikające nad bezpieczeństwo pasażerów, w tym wypadku pasażerek. No i chciałem panią zapytać, co właściwie Uber ma, czy może mieć na sumieniu na przykładzie tak wielu spraw?
Tak naprawdę o tych problemach Ubera jako firmy aplikacji, firmy zarządzającej aplikacją do zamawiania przewozów wiemy od dawna, mówi się od dawna, są kolejne sygnały spływające zarówno od poszkodowanych kobiet, jak i też tak naprawdę z takich raportów przejrzystości Ubera, bo Uber zaczął się przyznawać do tych problemów. Wiemy o tym od dobrych kilku lat, ale mimo wszystko ta sprawa, te 550 kobiet jest wstrząsająca, bo mamy dowód w postaci procesu właśnie tak naprawdę w masowej skali poszkodowanych, potwierdzający, że Uber nie daje sobie rady z odpowiedzialnym zarządzaniem, no nie tylko firmą jako taką, ale właśnie bezpieczeństwem swoich klientów. Więc to już nie są tylko jakieś anonimowe, ja przepraszam, że tak mówię, tylko jakieś anonimowe, to jest w cudzysłowie oczywiście, bo wiele skarg związanych z gwałtami czy z napastowaniem seksualnym jest anonimowych, no z oczywistych powodów, tak? Więc to nie tylko są takie zanonimizowane, o tak powiedzmy, sprawy, tylko kwestia, która trafiła masowo do sądu amerykańskiego. No, wstrząsająca sprawa.
Co zawiodło w tej sprawie? Bo mamy aplikację i operatorzy, bo to nie jest jedyny tego typu operator, deklarują właśnie, że te przejazdy są bezpieczne. To znaczy, że kierowca jest zarejestrowany, widzimy jego zdjęcie często, czy właściwie zawsze zamawiając taki przejazd. Co tutaj nie zadziałało?
Nie działa proces weryfikacji tych kierowców. No co z tego, że mamy zdjęcie? Co z tego, że mamy nawet imię i nazwisko tego kierowcy, jeżeli ci kierowcy, i to nie jest tylko kwestia Stanów Zjednoczonych, to są również sprawy w Polsce, które się toczą, które coraz są głośniejsze, nie są weryfikowani do końca pod kątem no, niekaralności, tak naprawdę też pod kątem tego, czy to są faktycznie ci kierowcy, bo my mówimy dzisiaj o Uberze, ale rzeczywiście podobne sprawy, podobne skargi spływają także w stosunku do Bolta czy do Lyfta, którego w Polsce nie ma, ale który również jest popularny w Stanach. My mieliśmy taki naprawdę w magazynie Spider's Web Plus wstrząsający reportaż Marka Szymaniaka właśnie o kobietach, które są poszkodowane w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach w takich przejazdach. I one się stykają Z taką bezsilnością, czy prawdę mówiąc brakiem działań ze strony tych aplikacji, operatorów tych aplikacji, gdzie no słyszą, było przestępstwo, proszę iść na policję, a potem się okazuje, że właściwie nie wiadomo, kto jest ścigany, kto jest odpowiedzialny za pracę tego kierowcy.
Czyli wystarczyłoby doprowadzić do sytuacji, że każdy taki kierowca musi zobaczyć się po prostu z przedstawicielem tej firmy, pokazać dowód osobisty, zarejestrować się, żeby to bezpieczeństwo zostało zwiększone. Czy to zbyt prosto ujęty problem?
To jeszcze za mało, tak? Rzeczywiście powinien być wprowadzony lepszy system wydawania licencji. Tak jak z taksówkami powinno to być. W Polsce teoretycznie tam tak słynne prawo długo wprowadzone, tak zwany Uberlex, wprowadziło pewne zasady dotyczące licencjonowania przewozów osobowych, ale te licencje są wydawane praktycznie od ręki. Tam nie ma testu ze znajomości miasta. No, teoretycznie oczywiście trzeba przedstawić dowód o niekaralności, ale przy dużym napływie migrantów musimy mówić sobie jasno, że to jest pewien problem, jeżeli chodzi o kontrolę przeszłości człowieka po prostu, tak? To się okazuje niewystarczające. Prawdziwe licencjonowanie, prawdziwa odpowiedzialność firmy, która jest potężna, dysponuje naprawdę dużymi też zasobami finansowymi, zasobami też takimi organizacyjnymi do tego, żeby kontrolować tych kierowców i wprowadzać większe bezpieczeństwo też dla pasażerów i pasażerek, bo już się troszeczkę zmienia. Na przykład w Bolcie pojawiła się opcja zamówienia samochodu dla kobiety, prowadzonego przez kobietę. I to jest troszeczkę taki pinkwashing, tak? Bo te samochody są z miejsca, te zamówienia są z miejsca odrobinę droższe niż tradycyjne, no bo za bezpieczeństwo trzeba dodatkowo zapłacić, jak rozumiem. Co jest jakimś kuriozum, prawda? Powinny być też takie przyciski alarmowe w aplikacjach wprowadzone, takie trochę kill switcha, tak? Coś się złego dzieje i pasażer, pasażerka może automatycznie zawiadomić nie tylko aplikację, ale od razu służby.
No tak, to są rozwiązania, do których warto zmierzać i takie działania podejmują też sami operatorzy, sami właściciele tych aplikacji, ale zapewne państwo ma tutaj kluczową rolę do spełnienia, tak w przypadku Stanów Zjednoczonych, jak i Polski. Jak pani sądzi, czy należałoby tutaj znowelizować, czy napisać od nowa ustawę, która by była takim kompromisem pomiędzy tą bezpieczną, dawną rzeczywistością, gdzie mieliśmy tylko licencjonowanych taksówkarzy w pełni tego słowa znaczeniu, czyli tych, którzy są po prostu zatrudnieni w firmach taksówkarskich, które są znacznie droższe, a pomiędzy takim uwolnieniem rynku.
Myślę, że rzeczywiście potrzebne są lepsze regulacje, takie bardziej dostosowane do wymogów rzeczywistości. Tak jak wspominałam, my mieliśmy przepracowywane to prawo, to trwało bardzo długo. Były to długie miesiące przeciągania takiego lobbystycznego pomiędzy aplikacjami, pomiędzy sieciami taksówkarskimi. Tam jeszcze wchodziły tak naprawdę interesy amerykańskie, bo nawet ówczesna ambasador Mosbacher pisała w sprawie tej nowelizacji do polskiego Ministerstwa Transportu i Rozwoju. Tylko że no, rzeczywistość jest naprawdę zmienna i większa kontrola państwa jest, znaczy jest, my już widzimy, że żaden big tech nie dokona autoregulacji. Bez kontroli państwa, czy też bez kontroli regionalnej, czyli w naszym wypadku Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej, nie ma co liczyć na pełną opiekę, ochronę konsumentów, pasażerów, ale także lokalnych biznesów. Więc ja nie wiem do końca, czy już tutaj tą ustawę nowelizować, czy raczej nie podejść troszkę bardziej kompleksowo właśnie do regulacji.
Podejść bardziej kompleksowo, to znaczy co zrobić?
Bo tu mamy tak naprawdę dwa duże zagadnienia. Jednym jest bezpieczeństwo pasażerów, drugim jest po prostu odpowiedzialność tego typu aplikacji dotyczących pośrednictwa w zamówieniu, tak zwanego sharing economy, czy też bardziej gig economy, czyli takich prac fuch, tak, zarządzanych przez aplikacje. Dlaczego mówię kompleksowo? Dlatego, że równocześnie z tym dużym pozwem w Stanach Zjednoczonych wybuchła jeszcze jedna sprawa wokół Ubera. To są tak zwane Uber Leaks, dokumenty opublikowane przez Guardian i kilkanaście innych redakcji stowarzyszonych.
No tak, od tego na początku tygodnia <laughs> się zaczęły kłopoty Ubera w ogóle.
Zaczęło, dokładnie, to jest ciężki tydzień dla Ubera.
Tak. Tak.
Więc z tamtych dokumentów, z Uber Files wynika nam, że Uber w iluś państwach świata wchodził, starając się obchodzić system prawny, lobbować z dostępem do najważniejszych polityków, tak działać, żeby go właśnie jak najmniej doregulować. Więc my dzisiaj widzimy, że no jednak może warto spojrzeć takim trochę bardziej krytycznym okiem na to, co się dzieje, jaki ma wpływ ta firma i tego typu firmy po prostu na lokalne rynki i przy okazji dużej regulacji również doprecyzować kwestie związane z odpowiedzialnością za bezpieczeństwo pasażerów.
Przed ustawodawcą zatem sporo pracy, ale nie wygląda w tej chwili na to, żeby nawet ta praca się zaczynała. To pewnie będzie przyszłość, a sytuacja w Stanach Zjednoczonych, także pewne przypadki tego typu w Polsce pokazują, że z tym bezpieczeństwem nie jest najlepiej, jeśli chodzi o uwolniony rynek tego typu przewozów. Bardzo pani dziękuję za udział w programie. Sylwia Czubkowska ze Spider's Web była razem z nami. A już za chwilę do studia zajrzy Michał Janczura, gospodarz naszego dzisiejszego wieczornego programu Mikrofon Radia Tok FM.